Ty jesteś królem? Nie głosowałem na ciebie.
Drżyj.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Aby wyszkolić siepacza, najpierw wybierz koszary.
Nie marnuj mojego czasu.
Gdzie tu dostanę schabowy z kapustą?
Padł bohater ze sprzymierzonej armii.
Nie marnuj mojego czasu.
Oby to miało sens.
Jestem przywiązany do moich nici.
To brzmi logicznie.
Żałosne.
Ty we mnie klikaj, a ja zrobię, co każesz.
Jakoś mnie to nie bawi.
Zostałem oświecony.
Co to za sztuczki? Chyba ktoś mi utknął między zębami.